Witajcie w kolejnym vlogu. Jesteśmy w kukurydzy sianej po jęczmieniu ozimym. I to się tak prezentuje. Kukurydza ma miejscami dwa metry już około. Oj, nad już wiechy wypuszczaj, kolby wychodzą. Dawno vlogów dla was nie nagrywałem i to wrzucę. Taki vlog krótki. Różna jest, jak widzicie, było bardzo sucho i dalej jest sucho. O, i takie miejsca są, jak widzicie. Zaraz przejdziemy, zobaczymy dalej. Tu jesteśmy na wzgórku i przejdziemy dalej. Zobaczymy, co tam się dzieje. Tak kukurydza mała nie jest. O. O. No i to tak wygląda, jak widać. Tutaj o, mamy kukurydzę z jednego ziarka. Mamy jedna, druga, trzecia, czwarta, no i tu piąta, jak widać. Z jednego ziarka. Mocno się pokrzewiła. Zaraz przejdziemy tam na dół, zobaczymy, jak to na dole wygląda. Będzie ścięta na kiszonkę ta kukurydza. Jaka będzie, taka będzie. Zawsze coś tam się ukosi, niż pole ma leżeć. O, jak widać, taka kukurydza już jest. To jest ze dwa metry, dwa dwadzieścia. Są miejsca, no są miejsca, że jest mała, a są miejsca, że jest duża. O, zaraz przejdziemy tam dalej. O. Idziemy, zobaczymy, co tam dalej widać. O, jak widzicie, tak to wygląda.
Ta kukurydza. Są lepsze miejsca, gorsze miejsca. O. I to tak wygląda, jak widzicie. O, jaka kukurydza. Coś tam się utnie z niej. Zawsze coś będzie. Tutaj też dużo pędów. Jak widzicie. No wypuszczała rozkrzewień. No i kolby wychodzą. Tutaj kolejne. O. Zawiązki kolb. Jak widzicie, o, są. No, mocno się pokrzewiła. I to bardzo mocno. Tu był obornik dawany. Tak to wygląda. Jest jego jeszcze trochę miejscami na wierzchu. Był mieszany, ale ciężko było wymieszać. Trochę poszło jego na hektar. No i takie oto miejsca. Jak widzicie. O. Jest taka. Jest i taka. Zaraz wejdziemy to tutaj bliżej. No, w poprzek pola przejdziemy. O, i tutaj takie oso się mocno krzewiła, jak widzicie. O, i wiecha już wychodzi miejscami. Wiechuje. O, tutaj jest bardzo duża. To gdzieś dwa, dwa metry gdzieś ma, tak około. O, a tu mamy obornika, trochę wymieszany z jęczmieniem, ryżyskiem. O, po jęczmieniu ryżysko, o jaki był ładny. Się pokrzewił. Jak widać. Zaraz przejdziemy do sąsiada, do kukurydzy, która była na wiosnę siana. Po sąsiedzku. Zobaczymy, jak to tam wygląda.
Te kukurydze. No tutaj kukurydza nie jest tak źle jak po jęczmieniu. Siana była dwunastego czy piętnastego sierpnia. A tu jest sąsiada kukurydza po sąsiedzku. Jak widzicie, są niespodzianki takie, jak tu widzicie. O, wejdziemy trochę głębiej, może zobaczymy. Choć to i u nas jest w Pionierze. Tego jest prawie bardzo dużo u nas w Pionierze. O, i tutaj jest po prostu susza. Zrobiła swoje, jak to mówię. O. Susza, susza, jeszcze raz susza. Nie ma deszczu i to tak się dzieje. O. Jak widzicie. O. A tu kukurydza. Siana jakieś dwa miesiące temu. O. I tak to wygląda. O. Tak to się prezentuje, jak widać. Dobrze. Następny film to prawdopodobnie będzie ścięcia kukurydzy na kiszonkę. Nie wiem, jeszcze może z tydzień, może więcej. Zobaczymy. Będzie cięta kukurydza marki Pionier, bo tak jak mówiłem wcześniej, jest bardzo słaba. No. No to to ładnie wygląda. W miarę gruba. Zaraz zobaczymy. O, tu wiecha. Już. O, wiechę mamy już niedługo. Tutaj. Choć będzie ścięta tak na zielono. Zobaczymy, co tam będzie. Parę przyczep zawsze się ukosi z tego pola. No. I tak. Dobrze. No i dobra. To ja dziękuję Wam za uwagę. Jak widać, tutaj jesteśmy w takim słabszym polu, miejscu. I do następnego vloga. Pozdrawiam wszystkich.